Iwona Zajączkowska, program Vanilla Disco. Dziś gościmy w dworku, zajazd Dworek w Choroszczy. Impreza Vanilla Disco pod gwiazdami i kolejna gwiazda z nami. Zespół Wiesna, przedstawcie się.
Cześć, witajcie, Tomek.
Basia?
Krzysiek.
Powiedzcie mi, co przygotowaliście na dzisiejszy występ?
E, przygotowaliśmy kilka utworów z naszej debiutanckiej płyty e, Raz, dwa, trzy. Coś w języku białoruskim, ukraińskim, w nowoczesnych bitach klubowych i mamy kilka niespodzianek. No to tego już nie zdradzimy. Kto przyszedł, będzie mógł zobaczyć, posłuchać, pobawić się razem z nami.
A my później zobaczymy.
Tak.
A powiedzcie mi, czy nowa płyta jest już w planach?
Na razie pracujemy nad nowym materiałem, ale jeszcze kiedy to nie wiemy dokładnie.
A powiedzcie mi, gdzie was można jeszcze zobaczyć? Jakie koncerty przed wami?
A, koncerty to, to trochę trudno, to zależy od organizatorów jeszcze.
A wesela gracie, również wesela?
Nie, wesel nie gramy.
A w planach są wesela?
Być może w przyszłości.
Znaczy, zapraszamy na naszą stronę internetową e, Wiesna, e, pisane przez v kropka p l, e, jak również na nasz profil na Facebooku. Tam są wszystkie bieżące informacje na temat naszych koncertów, występów, to co się dzieje w zespole, jak jakiś nowy utwór się pojawi, to to oczywiście demko zawsze zamieszczamy i można sobie posłuchać, zanim jeszcze ewentualnie zakupi się płytę.
Dziękuję bardzo i zapraszam na stronę.
Dzięki.
Dzięki.
Baby go, go, baby go. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go, go, baby go. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go, go, baby go. Hey baby, co jest? Chyba sama nie wiesz, czego chcesz. Po co tak marnować czas? Mocny rytm podnieca nas. Mam ochotę na taniec i seks, proszę tylko nie mów nie. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go. Powiedz, jak mam żyć dla ciebie.
Marcinie, słyszałam tutaj na backstage'u, rozmawialiśmy, przygotowałeś coś specjalnego na dzisiejszy wieczór, no i nie tylko na dzisiejszy. Skąd pomysł na nową piosenkę?
E, tak, dzisiaj chcę zaprezentować po raz pierwszy piosenkę, którą wczoraj odebrałem ze studia. E, tą piosenkę e, mam zamiar zaprezentować na festiwalu w Ostródzie w tym roku. No i dzisiaj chcę zobaczyć, jak ta piosenka gra.
A jaki tytuł piosenki i skąd pomysł właśnie na tą piosenkę?
E, pomysł na piosenkę <clears throat> do końca, do końca nie chcę zdradzić tajemnicy, ale piosenka nosi tytuł Dzięki Tobie.
Spontanicznie. Chłopaki, Vanilla Disco pod gwiazdami, czterech przystojniaków ze mną. Słuchajcie, a dlaczego porobiliście kolor różowy?
Bo kochamy kolor różowy, bo kojarzy się z różowymi króliczkami.
Kolor różowy to miłość.
I co jeszcze to jest kolor różowy?
Co, co jeszcze oznacza kolor różowy?
Gumę do żucia.
Gumy są różowe też, tak.
Ty się odróżniasz, ale za chwilę się przebierzesz, tak?
Oczywiście, jak najbardziej.
Na scenie zobaczymy cię w jakim stroju?
Biało-różowym.
A skąd ten pomysł, słuchajcie. Dobra, co przygotowaliście na dzisiejszy występ?
No podejrzewam, cała nasza płyta praktycznie. Kocha albo rzuć, na pewno zaczniemy od Kochaj albo rzuć, a później po kolei zobaczymy, co będzie dla naszych fanów się podobać.
A słyszałam, że też na scenie wystąpi z wami pewna postać. Przybliż nam, Mirku, kto to będzie.
Wystąpi tajemniczy Waldemar. Jest to główny aktor, główny bohater z naszego teledysku do Wakacyjnej Dziewczyny.
Więc zapraszam na scenę i życzę udanego występu.
No dziękuję bardzo.
Baby go, go, baby go. Baby go, go, baby go. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go, go, baby go. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go, go, baby go. Hey baby, co jest? Chyba sama nie wiesz, czego chcesz. Po co tak marnować czas? Mocny rytm podnieca nas. Mam ochotę na taniec i seks, proszę tylko nie mów nie. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go. Powiedz, jak mam żyć dla ciebie. Powiedz, jak mam żyć bez ciebie. Powiedz, jak mam żyć dla ciebie. Powiedz, jak mam dalej żyć bez ciebie. Dla ciebie.
Bez ciebie. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go, go, baby go. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go, go, baby go. Ha! Nareszcie stało się, jesteś blisko, blisko mnie. Przed nami długa noc, całujesz, to jest to. Powoli czuję, jak rozpalasz we mnie taki żar, że chętnie bym coś zdjął. Go baby go, baby go. Powiedz, jak mam żyć dla ciebie. Powiedz, jak mam żyć bez ciebie. Powiedz, jak mam żyć dla ciebie. Powiedz, jak mam dalej żyć bez ciebie. Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie. Bez ciebie. Dla ciebie. Bez ciebie. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go, go, baby go. To będzie prawdziwy show. Go baby go, baby go, go, baby go. Powiedz, jak mam żyć dla ciebie. Powiedz, jak mam żyć bez ciebie. Powiedz, jak mam żyć dla ciebie. Powiedz, jak mam dalej żyć bez ciebie. Go, go, baby go, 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 baby go. Go, go, baby go, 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 baby go, go, baby go.